Cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Kalaa. A dzisiaj następny odcinek z The Medium. Ta gra jest taka straszna, Boże. Okropne akcje się tutaj dzieją w ogóle. Jakieś rzeczy mi wyskakują, straszą, dramat, no w ogóle. No nic, no oglądajcie dalej po prostu. <laughs> Ja sobie pykam, a wy sobie oglądajcie. No jakaś masakra, co tutaj się w tej grze dzieje. I ja jestem przerażona. No i mam nadzieję, że wam też się będzie podobać, że wy też będziecie przestraszeni czy tam przerażeni i też będziecie podskakiwać na fotelu oglądając, także idziemy dalej. O, tutaj coś było. No, mogę to popchnąć, a tego tu nie ma, a tu są drzwi w świecie duchów. A, tu są drzwi. A, czyli okej, zarąbiście. Niby ta sama interakcja w obu światach. Czy ja tą brzytwę dalej mam i mogę jej użyć? Tak. To ucinamy. Znaczy rozcinamy. Fuj, okropne rzeczy tutaj są. Dramat jakiś, co się tu dzieje w tej giereczce. Okej, i w takiej sytuacji chyba... O, wow, się zakręciłam. Mogę tego użyć znów? Tak, mogę. Czy ja mogę z tym iść szybciej? Mogę z tym iść szybciej, to super. To sobie z tym przejdę szybciej po prostu. Znaczy przebiegnę. Tutaj da się wejść? O, da się wejść. Wow, co za pomieszczenie dziwne. Tu nawet jest jakaś rzecz. Jest jakaś gazeta. Odzyskując historię, na niebie wybucha ogień. Huk eksplozji niesie się wśród dziczy. Deszcz iskier opada na ruiny fortu Pułaskiego. Niegdyś niezdobytej twierdzy, na której obszarze stoczono najbardziej zażarte walki w trakcie ofensywy przeciwko siłom Hitlera w 1945 roku. Tym razem to jednak nie bomby czy ostrzał moździerzy rozświetlają nocne niebo, lecz widowiskowy pokaz fajerwerków z okazji uroczystego otwarcia ośrodku wypoczynkowego Niwa. A nie ośrodka powinno być, nieważne. W wydarzeniu udział wzięli przywódcy partii, w tym pierwszy sekretarz, który wygłosił podczas gali następujące słowa. Niech to miejsce zwycięskiej walki z siłami zła stanie się miejscem... Z siłami zła, okej. Stanie się miejscem wytchnienia klasy roboczej Polski Ludowej w czasach pokoju i dobrobytu. Historyczny fort, wyzwolony w styczniu 1945 roku przez bohaterską Armię Czerwoną, poddawany jest obecnie renowacji i wkrótce zostanie otwarty dla zwiedzających. Ośrodek wypoczynkowy Niwa przyjmie pierwszych gości wraz z końcem czerwca. Super! Super, dobra, open the door.
Tomas Rekowicz, menadżer, kierownik.
Manager, huh?
Marianne!
O Jezu!
Sadness. We gotta stop meeting like this.
Oh shit, dlaczego to tak straszy?
I told you to follow me!
Take it easy, Sad. This place is huge. Easy to get lost.
Just stick with me.
Okay.
Jak ja mam za nią iść, kiedy ja jej totalnie nie widzę?
I'll stick like a tick. <laughs>
<laughs> You're funny. <laughs>
This Thomas Rekovich.
Tomcio Paluch do nas dzwonił i to jest chyba on.
All right. Listen, hun. You said you remembered someone named Thomas. Was it Thomas Rekovich? Was he the manager here?
I guess.
You think he stuck around?
I'm not sure. There was an old man here, very recently.
Ale dziwne. Jezu, ona wygląda tak okropnie, że nie mogę na nią patrzeć.
And you think it was Thomas?
Oh, I don't know. Old men all look the same, all wrinkly and old. Blah.
O, wszyscy starzy ludzie wyglądają tak samo.
Hey, that's not very nice.
To tak samo jak z małymi dziećmi. Wszystkie małe dzieci wyglądają tak samo.
Well, if he's still around, I've got an infestation to report.
Marianne! I feel... Oh, I don't think we should be here.
It's okay, Sadness.
A ona z nogami też ma tak samo zrobione.
Look, there's no one here. Sadness?
I zniknęła. Nie no, stamtąd wyskoczy jakiś typo i pewnie znowu się przestraszę. Okej, mamy spotkaj się ze smutką zrobione. Przeszukaj biuro Tomasa. Tu jest jakaś notatka. Spokojne miejsce. Prawie gotowe. Główny budynek wyszedł lepiej niż się spodziewałem. Pozostało tylko dokończyć mniej oczywiste części ośrodka. Niech mnie szlag, jeśli to miejsce nie jest idealne. Na uboczu, ciche, ukryte przed ciekawskimi oczami, najciemniej pod latarnią. Trochę się namęczyłem, żeby pozwolili nam tu zostać. Na szczęście, gdy trzeba, potrafię być bardzo przekonujący. Chyba już wiem, jak nazwę to miejsce. Niwa. Okej, czyli to jest jakaś notatka tego
Old invoices.
ziomeczka.
Outdated documents? Wonder.
Dobra, tu są jakieś faktury, to akurat bez znaczenia większego. Wbijamy do tego pokoju.
It all hit me as soon as I entered the room. Anguish. Fear. Longing.
Zegar.
I could instantly tell there was more to that clock than met the eye. Locked.
Okej, tu jest zamknięte, więc pewnie będę potrzebował jakiegoś kluczyka albo czegoś tego rodzaju. To sobie poszukamy.
Szafka.
Grand opening, I assume. Hey, is that the first secretary? They must have had some big plans for this place.
Tutaj jakieś też ma, jak one się nazywają, medale. Czy coś tu jeszcze jest? Nic więcej nie ma. Okej, się zakręciłam, bo popatrzyłam na ten drugą część, nie? W tym świecie duchowym.
What the hell happened here?
W tym świecie duchowym nic nie było ciekawego. Jakieś ćmy tu latają.
My senses jolted as I touched the phone.
Okej, jest telefon.
I could tell it had been used recently. To call me. Burn marks, broken glass, and
Ogień, szkło, sól.
is that salt? Someone jotted this down recently.
To do, don't turn off that alarm clock. Co tutaj mamy? Nie wyłączaj budzika, lekarstwa, sprawdzić dobrze ścieżkę w lesie, zajrzeć do hotelu, sprzątnąć stare papiery, zająć się badaniami, jeszcze raz sprawdzić biuro, zajrzeć do L, ok. Czy coś tu jeszcze jest? Tutaj mamy coś na glebie.
It still works.
O, klucz.
Someone's been using it.
To jest latarka? Latarka, tak.
Too small to fit a door.
I klucz. Czyli to będzie do tego zegara. Nic więcej nie ma? Nic więcej nie ma, ale te ćmy są creepy strasznie. O, mam latarkę.
There we go. That's as far as it goes.
Oh, shit.
There. An imprint. Is that Thomas? As I moved the clock hand, I realized it was a junction between realities.
Czy ja mogę z nim porozmawiać?
It's rare, but I'd seen it before.
Kurde, weszłam znowu w to, nie mogę zrobić interakcji.
No.
O, mogę.
Don't do it. I can't. We must.
Okej. Pogadulkałam sobie z nim i co więcej? Nic więcej nie mogę zrobić z tym.
Don't do it. We...
Wracam do tego zegara. Może to coś tam dalej pokaże nam. Okej, i teraz mogę pogadać z tym typkiem tu.
Wait. I can feel something's wrong. It's coming.
Coś nadchodzi. Czy jakaś interakcja? Nic, okej, czyli znów zegar.
Jezu, ile razy...
There. Looks like a passage.
Ej! Tu jest ziom i ja chcę z nim porozmawiać, zanim wejdę.
Shit. Thought I had it this time.
Śmieszne mechaniki, bardzo ciekawe.
It's taking too long. What am I missing?
O, nawet godło Polski znalazłam. Okej. I teraz zegar znów. I teraz jest wyrwa. I teraz możemy sobie przejść przez tą wyrwę.
Looks like I'm in for another dive.
O nie, znowu muszę się zrobić ludzikiem dziwnym.
Someone tried real hard to keep this place a secret. Wonder what's in here on the other side.
Tutaj znowu potrzebujemy prądu. Skąd ja mam ten prąd wziąć? Tutaj nie ma przejścia. Tutaj coś jest? Nie ma. No to gdzie ja mam iść? Czy ja umrę, jeśli nie wrócę do ciała na czas? Tak mnie to zastanawia. Czy ja tędy mogę przejść? Nie, dobra, wracamy. Przydałoby mi się... Energia by mi się przydała, bo... A, tu nie ma przejścia. Oh, shit. Nie, jest tutaj. Dobra, już myślałam, że nie ma przejścia. Jest zamknięte. To gdzie ja mam... Skąd ja mam wziąć tą... Prąd? Stary człowiek. Okej, jakiś obrazek znalazłam. Potrzebuję się dostać do czegoś, co będzie dawało prąd. Czy ja znowu muszę tutaj pogmerać? Jeszcze do tyłu. O! Tutaj jest jakiś gość. Pogadajmy z nim. Ej, weszłam w niego znowu.
Gotta check the wiring. I'd hate to get stuck in there.
A czy teraz jak sobie tam pójdę, to tutaj coś będzie? Czy dalej będzie dokładnie taka sama sytuacja jak wcześniej?
Dalej jest dokładnie ta sama sytuacja. To tak, dokładnie, tu nic nie ma. Kurde, gdzie ja mam iść, co mam robić? Wracam do ciała. I wrócę się tu jeszcze. Co prawda pewnie tam nic nie ma, no ale... O. Tu jest zamknięte cały czas. W dupę misia, przez pół godziny będę chodzić i szukać, co mam teraz zrobić. No fuck. Dobra. Jeszcze do tyłu.
A spirit well. I could absorb.
O jest, znalazłam energię. Dobra, nieważne. Teraz to już nie gadaj, tylko teraz dawaj energię. Mogę z nim pogadać. Jeszcze do tego.
I'm so lost without you. I don't know if I can do this, but
A to jest jakaś aha, dobra, nie, bo tą interakcję już zrobiłam.
get it together.
Okej, czyli teraz tutaj do tego zegara znowu. I po prostu w którąś stronę, żeby sobie móc otworzyć. O, tu, niech będzie tak. Fajne zagadki, interakcje. A, muszę wyjść z ciała, zapomniałam. Fajne zagadki i interakcje są zrobione w tej giereczce. Bardzo mi się podobają. I teraz chyba to. Nie, to. Nie, to. Dobra, przyciski mi się pomyliły. Jest prąd.
Let's see if it worked.
I teraz nie pamiętam, gdzie mam iść. Potrzebowałam jakiś prąd, ale <laughs> nie pamiętam do czego. Aha, dobra. Czyli widzę, że zbyt się ten... Tak dużo rzeczy obczaiłam, że zapomniałam, co szukałam. Tam nic nie ma. Tutaj też nic nie ma. Tu w ogóle są jakieś dziury w podłodze, to nie. Okej, nie ogarniam. Okej, słuchajcie, musiałam sobie wygooglować, bo jestem totalnie zielona w zagadki i w ogóle nie dotarło do mnie, że interakcja z regałem może mieć jakieś znaczenie, więc wytyfy ogólnie. Także wracamy do interakcji ze wszystkim, co się rusza. I teraz tak, tu mamy coś takiego, że jest regał.
I potrzebujemy właśnie to. Słuchajcie, wybaczcie, że to tyle trwało i to jest taka akcja z kosmosu, ale ja po prostu nie obczaiłam dokładnie, o co chodzi.
Okay. Let's get the rest of me in there.
To znaczy, wiecie, no nie spoilerowałam sobie giereczki, no nie uznałam, że będę dochodzić do wszystkiego sama. A tu się jednak okazuje, że jest pewien problem w dochodzeniu do wszystkiego samej, bo to są rzeczy, które ciężko ogarnąć. Mamy sekretny room i teraz wracamy do świata żywych bodajże. Ale pad wibruje jak jasna cholerka.
I'll never get used to this.
A i ogólnie strasznie ciemno.
Nope. Doesn't work.
Okej, to nie działa. I to zaczyna się powoli robić strasznie creepy.
Ugh. I hate to think what kind of photos need this much secrecy. Okay, I know how this works. I need 3 liquids to develop the photo.
Potrzeba trzech płynów. Oka, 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 oka. Gdzie te płyny? Ale to co? A, muszę je pozbierać najpierw.
That's one. 2 more to go.
Okej, w ogóle nie wiem, czy ja w ogóle chcę wywoływać te zdjęcia, bo ja się boję, że na tych zdjęciach będzie coś, czego znów się przestraszę.
I could sense something stirring behind that symbol, like a gust of wind moving a curtain.
O, co to jest? Robi się silniejsze, czuję, jak przenika do mnie, wpełza do mojego umysłu, chce się wydostać, nie może się wydostać, nie pozwolę na to, nawet jeśli będę musiał, nie, znajdę inne wyjście. Nie wiem, co to gościu przywoływał jakieś duchy albo coś tego rodzaju i go opętało.
Suppressing, huh? Not sure I like the sound of that.
Coś tu można? Filozofii spirytualistę. Ujarzmić nadprzyrodzone, okej. Tu mamy coś jeszcze. Potrzebuję trzeci ten.
Hope he's not using it as a textbook.
Co to jest? A, dobra, jakiś młot na czarownicę. Tam jest płyn. Tu.
Okay, that's all of them.
Okej, mamy wszystko, tylko teraz moje pytanie brzmi, w jakiej kolejności się tego używa?
This should come in handy.
Nie wiem, co to jest, ale może nam się przydać. Zresztą powiedziała nam Marianna. I teraz tak.
Looks like there's a tray missing.
Metalowa kuweta. I teraz utrwalacz, przerywacz, wywoływacz. Chyba to... Nie mam pojęcia, w jakiej kolejności się tego używa, guys, więc to będzie śmiechowe. Boję się zdjęć. Znaczy, boję się wywoływać te zdjęcia. Hops. Raz.
Mamy zdjęcie. Oj. Dobra, i teraz pytanie, czy to tu ma być? Dobra. Teraz tu. Dobra. I teraz do ostatniego. I boję się, co na tym zdjęciu wyjdzie, więc... O, wo, wo, giereczko, proszę nie robić takich chorych akcji. Ona. O, Jesus. To ona.
What the hell?
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Creepy. Samo się włączyło. Będzie jakiś film?
Who's there?
O nie, o nie! To jest okropne, nie chcę tego patrzeć. To jest jak jakiś Sinister albo coś tego rodzaju. Fuck.
What? What the fuck is this?
To ona, XD. Nie, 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 nie. Jeszcze mi cały czas pad wibrował. O, w dupę. Co to jest?
Hello? Are you all right?
Co to jest za stwór? Dlaczego on mnie chce zabić? Albo coś innego. O co chodzi? O, uderzyłam go. Będę uciekać? Czy co teraz? Chyba będę uciekać, bardzo, bardzo uciekać. Wow, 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 wow. Ucieknij potworowi. O, run, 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 run. Jak ja mam uciec potworowi, jak ja nie widzę drogi? Ja pierdyle. No dlaczego jeszcze ta chora kamera, ale tu się odwala. What the hell?
O, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę, w dupę. Run! What the fuck, co tu się odwala w ogóle? O co tu chodzi? Totalnie nie ogarniam. Ale akcja.
<sighs> Not a fan of light, huh?
No kto by kurwa pomyślał, no.
Fucking figures.
Co to było? Dobra, zebrałam sobie tutaj zebrałam sobie tutaj energię, ale słuchajcie, dalej to chyba sobie już polecimy w następnym odcinku. Coraz bardziej zadziwia mnie ta gra, bo nie spodziewałam się aż takich tutaj skomplikowanych rzeczy. Kamera trochę daje popalić i ja nie wiem do końca, czy mi to pasuje, bo jednak część rzeczy jest szansa na to, że po prostu skiepszczę właśnie dlatego, że kamera tutaj tak, wiecie, działa jak działa. Pewnie jest to zrobione specjalnie i jest to jakiś tam zabieg artystyczny. W każdym razie mam nadzieję, że seria będzie Wam się podobać. Wciągnęło mnie troszeczkę, powiem Wam szczerze. Nagrałam 3 odcinki jeden za drugim i nie wiem, czy nie będę grała dalej, więc zobaczymy. Ale jeżeli jesteście nowi na kanale, to zapraszam Was do subskrybowania. Będzie dużo więcej różnorakich serii. W tym momencie rozpoczęte są 3, także zapraszam do oglądania, przeglądania, łapkowania i komentowania. Życzę Wam miłego dnia. Pamiętajcie, że link do Discorda i wszystkich social mediów macie w opisie. Zapraszam, bo tam wszystkie informacje i szczegóły na temat tego, co na kanale się dzieje, są wrzucane. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!